Karol, wygrywamy tutaj w Przywidzu z Treflem Gdańsk trzy do jednego. Fajne, twarde spotkanie, ale dużo pozytywów. Wręcz dużo, bardzo dużo pozytywów po naszej stronie. Jak ty podsumujesz ten, ten mecz?
Eee, no fajnie, że wygrane, ale wydaje mi się, że to nie jest w tym momencie najważniejsze, aczkolwiek no, wiadomo, jak gramy, to gramy po to, żeby e, wygrywać. E, myślę, że tak jak mówisz, e, przećwiczyliśmy trochę wariantów, e, założeń taktycznych i myślę, że to jest kluczowe. Mamy materiał do analizy.
No dzisiaj trener Daniel Pliński nie rotował składem jak ostatnio. Praktycznie cała szóstka te cztery sety zagrała. Jak ty się czułeś na, na boisku dzisiaj?
E, <laughs> również byłem zaskoczony, że, że, że no nie było takiej rotacji. E, fajnie, fajnie. E, to jest też coś innego zagrać e, całe spotkanie e, pełne, tak. Mm, nie wiem, jak będzie jutro.
Jedna rzecz na plus po dzisiejszym sparingu, to co by to było?
E, na pewno dużo walki. Kurczę, musiałbym się zastanowić, e, trochę też, może też przeanalizować. Na pewno, na pewno fajnie graliśmy zagrywką zmiennie. Em, wydaje mi się, że było parę fajnych obron. Dobrze, w takim razie też właśnie ten blok funkcjonował całkiem nieźle, no bo obrony nie biorą się z, z systemu zazwyczaj. Eee, no i więcej chyba nie, dalej to już bym nie zdradzał nic.